Przeważnie leżą w ogrodach i nikt z nich nie korzysta, brzydko pachną i tylko zajmują miejsce. Otóż nie, aksamitki w ogrodzie mają u mnie swoje miejsce, słuchajcie, całe lato piękne są, kwitną sobie cudownie jesienią i korzystam z nich. Z jednej strony nasze jabłonki nie mają robaków, z drugiej strony jesienią zbieram te kwiaty. No ale po co te kwiaty? Po to, słuchajcie, żeby stworzyć chociażby nalewkę z aksamitek. Zawierają luteinę i zeaksantynę. Są to naturalne karotenoidy, które gromadzą się w plamce żółtej oka i chronią ją przed stresem oksydacyjnym, o którym tak wiele już Wam opowiadałam. W filmiku pokazuję, jak przygotować nalewkę z kwiatów aksamitek. Wspiera ona przede wszystkim ochronę siatkówki i plamki żółtej, może spowalniać rozwój zwyrodnienia plamki związanego z wiekiem, chroni wzrok przed działaniem wolnych rodników i światła niebieskiego, działa antyoksydacyjnie. Więc tylko te płatki, słuchajcie, rozebrałam od nasady kwiatów, wrzuciłam do butelki, no a później spirytusem, no, takim rozcieńczonym, 60%, tak 50-60% można zalać i mamy nalewkę.